Mateusz Morawiecki, a czym pan ją tak ujął?
Bo ja go lubię.
No bo mówią, że może trochę był...
Nie lubię tego patoła.
Wszyscy na jednego, banda rudego. No i tak.
Co to za Mongol? Bo on jest rudy.
To?
Mongol jest.
On wyglądał jak Kołodziejczak.
Ten w okularach.
Ten w okularach? A czym pana przekonał?
Gdzie pani żyjesz?
A gdzie pan żyje?
W Polsce! Ty żyjesz w Polsce, idiotko! Przepraszam.
W Polsce zostać miał premierem, a zostanie wielkim zerem.
Wszyscy na jednego, banda rudego, mówił wczoraj w bojowym nastroju w trakcie debaty TVP premier Mateusz Morawiecki. Ile pan zarobił w trakcie swojego premierostwa na handlu nieruchomościami? 20 milionów, 50 milionów, a może 100 milionów? Pytał z kolei zajadliwie Donald Tusk. Sprawdźmy, kto w oczach Polaków wypadł lepiej.
Jakie macie pytania do mnie, panowie?
Oglądał pan debatę wczoraj?
A pewnie.
No i pytamy Polaków, kto w ich oczach wypadł lepiej, Donald Tusk czy Mateusz Morawiecki?
Panie, no, on wyglądał jak Kołodziejczak.
Że Tusk?
Koło Rachonia, tak. Jak z Rachoniem się tam przepychał Rachonia.
Czyli że mały, tak?
No daj pan spokój, to jest... Daj pan spokój, co to jest? No niech on się ośmieszył po całości. Niech on się schowa do nory i niech siedzi.
A ten hamidło jak wypadł.
To hamidło?
A kto się
Oczywiście.
Panie, o!
No bo tutaj niektórzy mówią, że no Mateusz Morawiecki tak mocno zaczął, że wszyscy na jednego, banda rudego i że tak nieładnie trochę.
Panie. A co oni mówili wcześniej? Musiał przystopować, bo on by, nie wiem, za ucho go ugryzł, ten rudy.
Czyli tak.
No.
On cały czas jest stresowany. Stresowany jak mały piesek. O, proszę.
A pani oglądała wczoraj debatę?
Oglądałam.
I kto na plus, kto na minus z tych dwóch po debacie?
Ten na plus.
Na plus?
Oczywiście.
No a czym panią? No bo mówią, że się trochę stresował.
Czym? No stresował się, a nie miał czego? Jak do paszczy lwa wszedł, proszę pana.
Jak co?
Że do paszczy lwa wszedł.
A pani gdzie żyjesz? Gdzie pani żyjesz? W Polsce! Ty żyjesz w Polsce, idiotko! Przepraszam.
Powiem jedną rzecz, żeby tego. Mówi Donald, śniło mi się, że zostanę dużym misiem. W Polsce zostać miał premierem, a zostanie wielkim zerem.
No, chyba mi się... Chyba Morawiecki.
Chyba Morawiecki?
Tak, na pewno.
No ale widział pan tę debatę, czy nie?
No, całkiem nie widziałem, ale tak z połowę oglądałem. Ale myślę, że moje osobiste zdanie.
To lepsze wrażenie Morawiecki?
Tak.
A czym pana przekonał?
No, Pewny, pewnością, a Tusk, Donald Tusk taki coś trochę był trochę zdenerwowany, troszeczkę tak niepewny był.
I kto na plus, kto na minus po niej?
Ten panek.
Mateusz Morawiecki? A czym panią tak ujął?
Bo ja go lubię.
Mhm, no bo mówią, że może trochę był...
Nie lubię tego patowa.
Że Tuska, tak?
Złodzieja.
No bo mówią, że trochę za ostry był premier. Jak pani myśli?
Panie oszukał ludzi, oszukał ludzi.
Że Tusk, tak?
A co nie?
Mhm. No my pytamy
2 złote dawał podwyżki, a ludzie głodowały. To niech idzie do Niemiec.
Morawiecki właściwie mnie nie zaskoczył. On nie jest agresywny już. On sam chyba nie wie, co on mówi, natomiast...
Tak powiedział, że wszyscy na jednego banda rudego. Tak zaczął w ogóle.
Nie chciałam powiedzieć tego na głos, ale to już pogrzebał siebie. On dla mnie to jest żaden polityk. Polityk powinien mieć trochę umiarkowanie w wypowiedzeniu słów publicznie, a dla mnie zresztą kłamie, kłamał i będzie kłamał.
Ten to cham.
Że Morawiecki?
Tak.
A co takiego zrobił, że tak?
No jak tak można? No to premier no, mówi to, co było przed 10 lat temu.
Ciągle wracanie do historii. My chcemy żyć na przyszłość, wiedzieć, co będzie, a nie to, co już było. To, co już było, to przeżyliśmy. Popełnili bardzo dużo błędów, ale ci nie robią lepiej, tylko gorzej, no niestety.
Taki jak jest teraz rząd, to jest najlepszy w historii. Mam 75 lat i swoje przeżyłem.
A widział pan debatę wczoraj?
Widzieliśmy.
A, no i pytamy, kto na plus.
No.
A, no bo pytam właśnie, kto na plus, kto na minus po tej debacie.
Zawsze Morawiecki, bo ten słowa prawdy nie powiedział nigdy.
Który z tych panów na plus u pani po tej debacie?
No dla mnie to jest...
Który?
Ten.
Że Morawiecki? A czym tak panie przekonał? No bo niektórzy mówią, że może był za ostry.
No tak jest. Tak będzie.
On nie był ostry, tylko mu to wmawiano, proszę pani. Morawiecki to jest bardzo kulturalny, to nie jest ostry człowiek.
Tak,
Bo niektórzy mówią, że z kolei Donald Tusk się stresował.
Tak?
No, że tak.
On się już tyle lat stresuje.
To znaczy jego...
Ale kto był złośliwy?
Tusk. Mówi, chyba panu coś tam do tej szklanki dosypano. Albo na ulicy mówi kiedyś tak, pan jest nietrzeźwy, pan jest nietrzeźwy, albo pan pluje.
To by było źle, ale że
No bo niektórzy mówią, że no tak, no premier też był trochę ostry, no bo powiedział, że wszyscy na jednego banda rudego.
Chamska obrona jego.
No i tak.
A co to za Mongoł? Bo on jest rudy.
To?
Mongoł jest.
A jak pan ocenia w ogóle formułę tej debaty? Podobała się panu tak?
Beznadziejna. To nie była żadna debata, tylko to było wszystko robione pod PiS. On znał tematy i mógł sobie mówić, co chce.
Czyli, że ustawka to była.
Proszę?
Ustawka to była.
Oczywiście.
Ewidentnie pan Morawiecki miał przygotowane pytania, to znaczy pytania, znam odpowiedź na pytania, o tak, bo te 2 złote, które pokazał społeczeństwu na wizji, świadczy o tym, że wiedział, co ma tak naprawdę zrobić.
Nie, w ogóle to nie była debata. No przepraszam.
A co to było?
Bardzo. Ja nie wiem, to była w ogóle jakaś żenada, nie debata.
Jeżeli polityk nie może wypowiedzieć się To, co ma do powiedzenia, a zadaje się głupie pytania i to dłuższe niż odpowiedzi, to o czym rozmawiamy?
No właśnie, a co pani myśli o formule tej debaty w ogóle?
Straszna. Nigdy takiej formuły nie było.
To cyrk był, nie debata. No to były pytania, które były z tezą, więc trudno nam.
A który z tych panów po tej debacie na plusu pani?
No nie ma wątpliwości, który. Ten z lewej strony, Donald Tusk.
Donald Tusk.
Tak.
No bo niektórzy mówią, że trochę był zestresowany.
Proszę pana, jakby ktoś publicznie pana obrażał, a pan musiał siedzieć spokojnie, ponieważ w TVP publiczność była jednoznaczna, no to jakby, ja uważam, że zachował się wyjątkowo elegancko.
Tusk bardzo ładnie odpowiada, jestem po stronie Tuska.
Bo niektórzy mówili, że trochę był zdenerwowany.
Nie, bardzo był zdenerwowany ten, bardzo i bardzo na niego najeżdżał.
A co pani myśli o takich słowach, że tak rozpoczął właśnie premier, że wszyscy na jednego, banda rudego?
No to bardzo nieładne było. To było bardzo nieładne zagrywka ze strony byłego premiera.
Czy obecnego.
Obecnego premiera nie powinien tak mówić.
Wczoraj to była farsa.
Jak to farsa?
No w pytanie od razu, potem jeszcze obrazy. No troszeczkę kultury nawet wymaga. Jak można też pominąć, żeby nie powiedział dobry wieczór? To przecież było ewidentne ominięcie.
No właśnie, czyli pani nie podobało się, że premier tak powiedział wszyscy na jednego, banda rudego?
Nie. Nie, w ogóle to mi się nie podobało. Naprawdę, to też świadczy o kulturze osobistej, już nie kulturze politycznej, tylko osobistej.
Czyli tak, premier Mateusz Morawiecki na minus u pani, a Donald Tusk jak?
Zdecydowanie.
No bo mówią, że się trochę stresował.
No to na plus. Widać, że było, że się stresował. Było widać inny człowiek w porównaniu do takiego na przykład, jak się wypowiada do ludzi. Było naprawdę inne zachowanie.
Kto bardziej się pani podobał? Premier czy były premier?
Tego to nienawidzę i większość ludzi od dawna.
Że nie? A pani kto się bardziej podobał wczoraj w debacie? Morawiecki? A czym panią tak przekonał?
Swoją dobrocią.
Że dobrocią?
Też to, tak jest.
No bo mówią, że...
No nie tamten kłamczuch.
Bo mówią, że on tak trochę nieładnie powiedział, że wszyscy na jednego, banda rudego. Może za ostry był.
Robicie sobie wstyd.
Że wstyd? My pytamy tylko.
No panie, no prosta sprawa. Zostawił rząd, zostawił tak wybitną premier, panią Kopacz i poszedł, po co? Bo tam mu posypali kaszki, czyli dali mu eurosy. No panie, no taka prawda, no.
Nie, to nie kasze, tylko stanowisko.
No to, no to, no.
A to źle, że Polak był tym przewodniczącym?
Źle, nie jest źle, no ale traktowali nas jak ostatnich śmieci, jak nas traktują.
Bardzo dobrze.
Czy dali coś na Ukraińców? Nie dali. Dla mnie ta Unia to jest jedna wielka ściema i to jest kupa dziadostwa, rozumie pan? Rozumie pan?
Albo Polska będzie w Unii Europejskiej i będzie wolna, albo będzie rządził Kaczyński, długo nie porządzi, bo stary, tak jak i ja. Natomiast wiadomo, że Przejmą ludzie niekompetentni.
Mamy autorytaryzm, dążymy do tego, żeby znaleźć się <laughs> w sumie już w tej niechlubnej czołówce krajów wschodnich.
Ja też jestem kobietą, moje aktualne prawa zostały mocno ograniczone. Czuję się w tym kraju naprawdę niebezpiecznie w tym momencie. Jakbym, nie wiem, zaszła w ciążę, to co? No trochę miałabym wtedy problem w tym kraju aktualnie. Więc na przykład to jest też dlatego u mnie zdecydowanie na minus.
A czym dla pani w ogóle są wybory? To już tak poza tym, bo też pytamy.
Prawo tak naprawdę mojej decyzji, tak, żeby ja decyduję, jaka będzie przyszłość tego kraju, czy będę się czuła bezpiecznie. I to jest dla mnie najważniejsze, że ja też czuję, że mam głos, tak, że jakoś wpływam w ogóle na ten kraj. Aktualnie nie mam w ogóle wpływu to, co się dzieje dookoła, no i na ludzi tutaj dookoła, bo też jest różnica w zachowaniach ludzi.
Czym dla pani są wybory po prostu?
Moją przyszłością, wolnością, chęcią dążenia do rozwoju, do tego, żebyśmy mieli lepiej w życiu, żeby nam nie zabierano takich podatków, jakie w tej chwili nam zabierają osobom pracującym, żeby nastąpił spokój społeczny, wyciszenie emocji i szacunek wzajemny.
I czy warto iść na wybory?
Zdecydowanie. Zachęcam, polecam i proszę, tak można powiedzieć, żebyśmy w końcu mieli tę normalność.
A który z tych panów wypadł lepiej w waszych oczach? Kto w ogóle tę debatę wygrał? Napiszcie w komentarzach. Jeśli materiał ten wam się spodobał, to dajcie lajka i kliknijcie subskrypcję, by nie przeoczyć nowych treści na kanale. Zapraszamy was również bardzo serdecznie na wieczór wyborczy Gońca. 15 października będą znakomici eksperci, dogłębne analizy i komentarze na gorąco. Eryk Błaszak, goniec.pl.
No i co?
No był pan.
Gdzie?
No na Gońcu.
Nie widzę.
No jak to?
To może na moim.
Tusk to jest, można powiedzieć, personifikacja zła w Polsce.
Nie ma już Tuska i te zwyczaje się skończyły.
I pamiętajcie o tym ryżym.
I chciałbym kiedyś zrobić Polskę. Jak będzie trzeba, to wszystko oddam, żeby właśnie taka była.
Idziemy do wyborów po to, żeby przewrócić im ten stolik. I my im ten stolik przewrócimy!
Zdaje się, że jest pani ofiarą jakiegoś nieporozumienia. Kłamstwo, złodziejstwo, cynizm każdego dnia wylewa się z tych ich mediów, z ich głów. Kaczyński jest tchórzem, boi się mnie, boi się was i boi się prawdy. Oni wszyscy boją się prawdy jak ognia.
Gdzie jest twoja wiarygodność, chłopie? Weź, pójdź po rozum do głowy.